Cześć kochani, tu Ania z kanału KreatywnaTV. Dziś po raz kolejny witam się z Wami na kanale Scrap Pasji. Podczas ostatniego filmu zaczęliśmy robić świątecznego Exploding Boxa z niespodzianką. Zrobiliśmy wieczko z piękną srebrną gwiazdą betlejemską i dno boxa, które kryje w sobie prezent w postaci świecy. A dziś skończymy naszą pracę, czyli ozdobimy wewnętrzne ściany boksa. No to zabierajmy się za oklejanie wewnętrznych ścianek naszego boksa. Ja już wcześniej przygotowałam sobie papiery z kolekcji i są to papiery z kolekcji Winter Dream firmy Craft and You. Oczywiście papiery znajdziecie w Scrap Pasji. Linki do wszystkich produktów, które używałam w tym filmiku, znajdziecie w opisie, tak więc koniecznie tam zajrzyjcie, bo wszystko co mogę to podlinkowałam właśnie na dole. A wracając do papierów, to jest on naprawdę piękny i niesamowicie klimatyczny. Ja bardzo mm, polubiłam ten papier, całą tę kolekcję. Mam mały bloczek, mam duży bloczek i jeszcze będę z nim na pewno w tym roku pracować i w następnym zresztą też, bo naprawdę te papiery są piękne, polecam je Wam serdecznie. A teraz przechodzimy już do ozdabiania ścianek. No i oczywiście na jednej ze ścianek musi się znaleźć napis Wesołych Świąt. Ja wycięłam go z tego pięknego, srebrnego, brokatowego papieru, który też jest naprawdę piękny, który się nie osypuje i naprawdę bardzo dobrze się z nim pracuje i świetnie tną go w wykrojniki. Nie ma tutaj najmniejszego problemu podczas pracy z tym papierem. A żeby jednak dodać trochę przestrzeni, żeby ta, ten boks w środku wyglądał ciekawiej, postanowiłam tutaj dodać kosteczki dystansujące i jak widzicie, ja naprawdę lubię kostki dystansujące i całkiem sporo ich tutaj dałam. Jeśli nie macie kostek, to podobnie też możecie tutaj wykorzystać tekturę falistą, jakąś piankę, coś grubszego, jakiś kawałek kartonu, coś, co będzie po prostu dawać Wam ten dystans. Ale kosteczki są naprawdę bardzo fajne i również kosteczki podlinkuję Wam na dole.
Na dwóch kolejnych ściankach mojego boksa będą kieszenie, ponieważ doszłam do wniosku, że chciałabym tam włożyć coś jeszcze. I tutaj nie chcę Wam podawać konkretnych wymiarów, ponieważ rozmiary kieszeni będą tak naprawdę zależeć od rozmiaru, od szerokości papieru ozdobnego, który przykleiliście wewnątrz boksa. Czyli podstawową miarą tej kieszeni będzie szerokość boksa plus powiedzmy pięć sześć milimetrów z każdej strony na skrzydełka, dzięki którym będziemy mogli przykleić tę kieszeń do ścianki boksa. A żeby wszystko nam się jeszcze ładnie złożyło, to docinam różki, tak żeby te skrzydełka, które będziemy zaraz zaginać i które będziemy za chwileczkę przyklejać, żeby one się nie nakładały na siebie i żeby nie powodowało nam to jakieś nałożenia warstw i takich nieładnych rogów. Tak więc delikatnie nacinamy różki. Jeżeli po złożeniu, po zagięciu tych skrzydełek, które będziemy doklejać, okaże się, że różki w dalszym ciągu na siebie zachodzą, to docinamy je jeszcze raz do takiego momentu, kiedy papier ładnie nam się składa, nic nie wystaje i wszystko dobrze wygląda. Na koniec na kieszonce wycinam jeszcze falę. Ja wykorzystam do tego wykrojnik, a jeżeli macie pewną rękę, to spokojnie możecie sami dociąć właśnie ten kształt w odpowiedni sposób, taki jaki Wam pasuje. Ta fala to będzie w moim przypadku piękna śnieżna zaspa, do której za chwilę przykleję również piękne srebrne drzewa i tu będzie taki piękny srebrny las. A oczywiście bardzo długo nie mogłam się zdecydować, czy chcę jeden las, czy chcę taki podwójny las, tak więc tutaj trochę czasu mi to zajęło, ale w końcu udało mi się wybrać odpowiednią opcję, czyli część kształtu drzew przykleiłam do mojej kieszonki, a kolejny kształt przykleiłam bezpośrednio do papieru ozdobnego, tak żeby troszeczkę tutaj te kształty nam wychodziły, zachodziły jeden z pomiędzy drugiego, tak żeby to wszystko fajnie wyglądało. Na przeciwległym skrzydełku boksa robię dokładnie to samo, czyli wycinam kieszonkę, wycinam z kieszonki odpowiedni kształt, przyklejam i gotowe. A teraz czas na życzenia i tutaj życzenia odbiłam ze stempla, który naprawdę mam już od bardzo, bardzo dawna. Słuchajcie, stemple z życzeniami to dla mnie totalne wybawienie, ponieważ ja tak naprawdę piszę dosyć nieczytelnie, to znaczy mnie się wydaje, że ja piszę czytelnie, natomiast cała reszta twierdzi, że to, co ja napisałam, jest absolutnie nie do rozszyfrowania, tak więc e, stemple są dla mnie prawdziwym wybawieniem. No i tutaj skorzystałam również z wykrojnika z kompletu, który pasuje do kształtu, który wycięłam pod napis Wesołych Świąt. Także najpierw odbiłam stempel, potem wycięłam wykrojnikiem cały kształt. No i teraz dodaję jeszcze gałązki białe i srebrne, tak żeby wszystko ładnie razem się komponowało. Sklejam magikiem. Dociskam tutaj, widzicie, nożyczkami, to są te nożyczki od Tima Holtza. Ja naprawdę bardzo serdecznie Wam je polecam, są naprawdę świetne. Mimo że kosztują całkiem sporo, to naprawdę jest to przydaś, który jest wart swojej ceny. W opisie filmu znajdziecie również link do tych nożyczek. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam je polecam, są naprawdę świetne. No i teraz oczywiście przyklejam moje życzenia i jak zawsze widzicie u mnie bardzo dużą ilość kosteczek dystansujących. Tak, uwielbiam kosteczki dystansujące, jestem ich ogromną fanką, bo naprawdę one dają bardzo fajny efekt przy bardzo małym nakładzie pracy. I słuchajcie, tak naprawdę boks jest już gotowy, wystarczy tylko włożyć świeczkę i zawiązać kokardkę. Boksik wyszedł naprawdę fajny. Papiery z kolekcji Winter Dream naprawdę świetnie się tutaj sprawdziły i bardzo serdecznie Wam je polecam, zwłaszcza jeśli nie lubicie takich typowych papierów w, w odcieni zieleni i czerwieni. Ta kolekcja jest naprawdę piękna i zagości u mnie jeszcze nie raz w tym i w przyszłym roku, ponieważ mam w planach kolejne prace właśnie z tymi papierami. Tymczasem ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Nie zapomnijcie o komentarzach, o kciukach w górze, a także o subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.